Beztroska zabawa, ale i zajęcia rozwijające. Poznawanie świata, ale i oddech, czas na kawę i rozmowy. Dzięki bawialni społecznej, czyli miejscu mocy rodzin stworzonym przez Stowarzyszenie Klub Dylematy Mamy i Taty, zarówno rodzice, jak i ich pociechy mogą efektywnie, a co najważniejsze, wspólnie spędzać czas. Miejsce Mocy Rodzin w Myślenicach działa od roku.
Bawialnia społeczna to pierwsze takie miejsce w regionie, które oferuje przestrzeń przyjazną dla rodziców, darmową. Mogą przyjść rodzice z dzieciakami malutkimi od 0 do 3-4 lat, ale jest to miejsce też dla starszych dzieci. Działamy popołudniami i wtedy na przykład przedszkolaki, które są żądne jeszcze relacji z rówieśnikami, mogą nas odwiedzić. Klub Dylematy Mamy i Taty to stowarzyszenie, które najpierw z takiej grupy inicjatywnej powstał 9 lat temu i powstał z mojej osobistej potrzeby znalezienia rodziców, znalezienia miejsca, gdzie moglibyśmy się spotykać, wymieniać doświadczeniami, rozmawiać i odpowiadać na te codzienne dylematy, które rodzicielstwo przynosi.
Dzięki zróżnicowanej ofercie każdy rodzic może znaleźć tutaj swoją przestrzeń.
Nazywamy to miejsce miejscem mocy rodzin i tutaj dzieje się naprawdę wielka moc, ponieważ rodzice mogą spotkać ludzi podobnej sytuacji życiowej. Dzieciaki mogą spotkać rówieśników, nawiązywać swoje pierwsze przyjaźnie. Przyjaźnie moich dzieci to są pierwsze przyjaźnie, które zawiązali właśnie w klubie. I mogą wypić kawę za darmo, mogą ze sobą porozmawiać. Często organizujemy też wykłady, warsztaty, właśnie chcąc odpowiedzieć jak najlepiej na dylematy rodzicielskie, zapraszając lokalnych specjalistów. Ostatnio mieliśmy warsztaty pierwszej pomocy dla rodziców, ponieważ bardzo często rodzice zastanawiają się, jaka sytuacja to już jest sytuacja zagrożenia życia, więc nasz specjalista, ratownik medyczny odpowiadał na ich pytania. Mieliśmy spotkania z stomatologiem, jak dbać o dziecięce zęby. Tych wykładów i spotkań jest bardzo dużo. Jest też mnóstwo inicjatyw, które powstają oddolnie przez rodziców i wynikają z ich potrzeb i to oni je realizują, więc to nas cieszy, że wspieramy społeczność lokalną w ten sposób.
Zadowolone maluszki to zadowoleni rodzice i temu właśnie ma służyć to miejsce, obopólnym korzyściom.
Dziecko się tutaj świetnie czuje. Jak przychodzimy, to od razu jest zainteresowane zabawą, otoczeniem. Generalnie nie potrzebuje mamy, ale fajnie, jak jest w zasięgu widoku. <laughs> Dzieci bardzo szybko się rozwijają. Po pierwszych zajęciach ona zaczęła mi raczkować, bo jest tu duża przestrzeń, nowe zabawki, inne dzieci, więc trzeba było je łapać. No i w sumie jedziemy na zajęcia, a nigdy mi w aucie nie płacze, jak słyszy, że jedziemy na tańce, na zabawę. Chyba gdzieś to pojmuje po prostu, że <laughs> jedzie w fajne miejsce. I naprawdę po tych zajęciach można fajnie dziecku zaśpiewać kołysankę, dużo się zapamiętuje, można wdrożyć jakieś nowe zabawy, a sami no po prostu mamy gdzieś te możliwości ograniczone.
Mamy spotkania, które są tylko dla mam, tylko dla ojców, dla całych rodzin, dla dzieci. Wszyscy, którzy chcą poznać się wzajemnie społeczności lokalnej, są tutaj mile widziani. Zapraszamy ich serdecznie.
Gdzie Was zatem szukać?
Informacje na temat naszej inicjatywy znajdziecie na stronie internetowej, na naszych mediach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku. Tam publikujemy aktualny harmonogram zajęć i wszystkie informacje, które są związane z aktualną, bieżącą działalnością.
Dostępne, integrujące i wspierające rozwój uczniów szkoły w gminie Myślenice. To nazwa kolejnego projektu podnoszącego jakość edukacji. Jego głównym celem jest bowiem stworzenie w gminnych szkołach warunków sprzyjających nauce i rozwojowi każdego ucznia, niezależnie od jego indywidualnych możliwości czy potrzeb. We wtorek 30 września podczas konferencji prasowej przedstawiono składowe działań, których beneficjentami są Zespół Szkolno-Przedszkolny w Myślenicach, Szkoła Podstawowa w Trzemeśni oraz Zespół Szkolno-Przedszkolny w Krzyszkowicach.
W ramach projektu, na który pozyskaliśmy środki zewnętrzne, między innymi z funduszy europejskich, będziemy oferować uczniom, ale także ich rodzicom, ich nauczycielom w szkołach w Krzyszkowicach, w Trzemeśni oraz w Myślenicach na Zarabiu zajęcia z edukacji włączającej. To dzięki takim zajęciom uczniowie będą mogli rozwijać swoje kompetencje kluczowe, które pozwolą im nie tylko na lepsze zdobywanie wiedzy, ale także na lepsze radzenie sobie w dorosłości. Oprócz zajęć dodatkowych, zajęć edukacyjnych, również w tych szkołach prowadzimy inwestycje remontowe, modernizacyjne, które również umożliwią korzystanie z zajęć dla osób, uczniów z niepełnosprawnościami.
Ważnym elementem projektu jest także aktywny udział rodziców, którzy będą włączeni w szkolny proces edukacyjny i wychowawczy swoich dzieci.
Czy nocna prohibicja powinna być wprowadzona, a co za tym idzie? Zakaz sprzedaży alkoholu w godzinach 22-6 rano? Ten temat rozgrzewa opinię publiczną w wielu miejscach w całej Polsce, również w gminie Myślenice. Tu samorząd zdecydował się przeprowadzić specjalną diagnozę.
Z diagnozy wprost wynika to, że nasi mieszkańcy oczekują wprowadzenia ograniczenia sprzedaży napojów alkoholowych w godzinach nocnych. Diagnoza ma nam również posłużyć do tego, żeby wskazać odpowiednie działania do tego, aby poprawić poziom bezpieczeństwa publicznego, a także poziom zdrowia w naszych rodzinach. I to również to wprowadzenie nocnego zakazu sprzedaży alkoholów jest takim działaniem, który chcemy wprowadzić na terenie miasta i gminy Myślenice.
Bez względu na wyniki diagnozy mieszkańcy gminy Myślenice i okolicznych miejscowości zdają się mówić jednym głosem.
Na pewno sprzedaż alkoholu po 22 sprzyja temu, żeby ludzie, którzy czują, że mają za mało wypite, jeszcze się wychodzili po mieście i stwarzali też zagrożenie, poruszając się w stanie nietrzeźwości ulicami miasta. No to też sprzyja, że idą często grupą i też dokonują jakichś innych zniszczeń.
Można sobie wcześniej ten alkohol kupić i takie niebezpieczeństwo troszeczkę też po prostu będzie, mi się wydaje, lepiej. Tak myślę.
A to doprowadza niestety do takich rzeczy, jakie się dzieją no, w rodzinach, tragediach, no niestety. I uważam, że tak, powinien być zakaz.
Ja jestem niepijący, więc akurat ten, a jeśli komuś przeszkadza awantury pod tymi sklepami nocnymi i tak dalej, to jestem na nie, lepiej nie sprzedają tego, nie? A ktoś, kto sobie chce wypić, to niech se zrobi zaopatrzenie, kurde, za dnia.
130 tysięcy jest chyba sklepów z alkoholami, gdzie w Norwegii chyba zaledwie 30 tysięcy. Także temat jest, widzę, że nie powinien podlegać dyskusji, wie pan, ten co będzie chciał kupić, to i tak kupi.
Kolejnym krokiem do wprowadzenia tego ograniczenia, bądź też nie, oczywiście będzie wynik konsultacji społecznych. One zostaną w najbliższych dniach ogłoszone przeze mnie jako burmistrza. No i będziemy już w sposób też taki oficjalny prowadzić kolejne działania, które mam nadzieję jako burmistrz, jako samorządowiec zostaną wprowadzone na terenie gminy Myślenice.
Mieszkańcy gminy Myślenice wzięli sprawy w swoje ręce, a w zasadzie to w swoje głosy, bo to właśnie dzięki oddanym na dane zadanie głosom rozstrzygnięta została kolejna edycja Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego. Autorzy zwycięskich inicjatyw mieli okazję w piątek 26 września w Muzeum Niepodległości w Myślenicach odebrać symboliczne dyplomy i gratulacje.
Cieszy fakt, że budżet obywatelski z roku na rok cieszy się powodzeniem. Ja przyznam szczerze, że będąc w Sejmiku Województwa Małopolskiego, zasiadałem w Komisji Budżetu Obywatelskiego Województwa Małopolskiego i mogłem już wtedy poznać czy też lokalnych liderów, czy wspaniałe pomysły, które rodziły się w danych społecznościach. Ja pragnę serdecznie podziękować za Waszą aktywność, ponieważ niejednokrotnie to liderzy danych społeczności, danych sołectw tworzą pomysły, widzą, gdzie są konkretne zapotrzebowanie.
Wśród sołectw gminy Myślenice największym zaangażowaniem wykazali się mieszkańcy Jawornika. Na zadanie pod nazwą Życie, Światło, Czujność, Wieś z myślą o bezpieczeństwie oddano 654 ważne głosy.
Nasz projekt Życie, Światło, Czujność, Wieś o bezpieczeństwie obejmuje trzy zadania. Pierwsze z nich jest to oświetlenie przystanków w naszej miejscowości na Zakopiance i na Drodze Sułkowickiej. Drugie zadanie to zakup dwóch defibrylatorów i montaż ich na budynku szkoły podstawowej oraz na budynku strażnicy.
Natomiast trzecim zadaniem jest monitoring wokół strażnicy OSP oraz wewnątrz.
I z tego miejsca chciałybyśmy serdecznie podziękować mieszkańcom za liczny udział, Radzie Sołeckiej za pomoc, członkom OSP oraz pani dyrektor Renacie Marzec. Ja osobiście chciałabym podziękować Piotrowi Norkowi Sołtysowi za możliwość i zaproszenie do współtworzenia tego projektu.
To, że projekt zdobył taką dużą ilość głosów, zawdzięczamy wszystkim mieszkańcom Jawornika, bo działanie wspólne zawsze daje dobre efekty.